Historia zbawienia ma kilka etapów. Pierwszy etap to jest rajski. Stworzenie człowieka, stworzenie świata, grzech pierwszego człowieka, opuszczenie raju. Później jest drugi etap, który prowadzi aż do potopu. I Pan Bóg, widząc, jak ludzie wykorzystują wolność, postanowił ocalić tylko kilku, a wszyscy inni zginęli w kataklizmie potopu. A później jest już historia związana z Mojżeszem. Abraham i Mojżesz. Abraham opuścił tereny byłego raju i został doprowadzony nad Jordan. Ale też Bóg wypróbował jego wiarę tak, że się to w głowie nie myśli, nie, nie mieści. Polecił mu zabić jedynego syna, jakiego posiadał, w formie ofiary. Kogo wyżej ceni, Boga i Słowo Boże, czy swojego syna? Abraham udowodnił, że wyżej ceni Boga i złożył ofiarę ze syna. W ostatnim momencie został powstrzymany. Później jest Mojżesz i zaczyna się historia Izraela, ponieważ związana to jest z prawem. Religijne podejście do prawa, dekalog, przykazania. To wszystko jest aż do Chrystusa. I przychodzi Chrystus, na którego czekają Żydzi, bo oni czekają na Mesjasza. Są do tego przygotowani. A dzisiejsza uroczystość mówi, że nie tylko Żydzi, mędrcy ze wschodu, z terenów właśnie byłego raju. Oni uznają maleńkim dziecku które piastuje Maria z Nazaretu, uznają króla, Pana. To nie są Żydzi, to są poganie. I to sprawia, że już Żydzi nie odgrywają takiej roli. To, co mieli zrobić, to zrobili. Bogu niech będą dzięki za to. A to, że już zbawienie jest poza granicami Izraela, to kogo interesuje historia, to niech się zajmuje Izraelem. A kogo interesuje zbawienie, to niech się zajmuje tym Jezusem, któremu mędrcy przynieśli dary. I to takie proste dary, potrzebne na drogę do Egiptu, bo wieczór się dowiedział Józef, że musi iść do Egiptu. No to potrzebne była coś do zjedzenia, coś do zapłacenia. I tyle ci mędrcy zostawili. Ja bardzo dziękuję Bogu, że już nie ma granicy. Jest tylko wiara w Jezusa Chrystusa i pogaństwo. Kto nie wierzy w Chrystusa, jest poganinem. Nie musi być Żydem, aby wierzyć w Chrystusa. Można być poganinem.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.